Dzień dobry, z tej strony Tomek, a dzisiaj chciałbym Was zaprosić na materiał, gdzie popatrzę na te nieco większe zegarki. Te, które jakoś tak po tej erze małych zegarków, zeszłorocznej mojej erze, jeszcze przed końcem roku zaatakowały mnie tą swoją wielkością i nie odstraszyły. Zapraszam. W zeszłym roku, jak być może wiecie, miałem taki okres w okolicach wakacji, gdzie wciągnęło mnie mocno w małe zegarki. Gdzieś tam ewolucja moich spotkań z PRX-em, która doprowadziła do tego najmniejszego rozmiaru, potem Smiths, w międzyczasie też Omega Seamaster Professional w 36 mm. Z tego wszystkiego do tegorocznej kolekcji zegarkowej na 2024 rok, którą Wam pokazywałem w ostatnim materiale, dołożyłem i ostała się ta mała Omega. I to jest chyba podsumowanie tych małych zegarków dla mnie takie najsensowniejsze i jednocześnie bezpieczne. Dlaczego mówię bezpieczne? Jak zauważył Mr. J na spotkaniu, które miałem z nim ostatnio, był przekonany o tym, że gdy porwały mnie te pomniejsze zegarki, to skończy się to nieubłagalnie wejściem w vintage. A wchodzenie w vintage, że tak to ujmę, nigdy nie było moim założeniem, nigdy nie było moim zamiarem. Co więcej, ja niejako rozumiem ryzyko z tym związane. Tych vintage'owych zegarków jest bardzo dużo i łatwo się w tym wszystkim zatracić. To jest naprawdę głęboka królicza nora. Na szczęście z końcem zeszłego roku niejako na pomoc pojawiły się zegarki duże i moje zainteresowanie tymi nadmiernie nawet dużymi jak dla mnie czasomierzami. Żeby tak mówić zupełnie transparentnie, to muszę przyznać, że takie pierwsze spojrzenie pojawiło się wtedy, kiedy byłem na rajdzie Malucha, który też Wam pokazywałem w zeszłym roku, a tam Radek miał na ręce Pameraja. I ten Panerai po przymierzeniu, po przyglądaniu się mu, jak to działa, pokazał mi, że duży zegarek, nawet z perspektywy papierowych wymiarów bezsensownie duży, też może być ciekawy i może na nie nazbyt ogromnym nadgarstku leżeć przyjemnie. I tak od słowa do słowa jakoś się tak wydarzyło, że na ostatnim spotkaniu przedświątecznym pojawiła się okazja i wrócił ze mną do domu Maranez. Maranez, a konkretnie model nazwany przez tą firmę Karon. Duży zegarek, wulgarny zegarek, ale zegarek, który pokazał, że potrafi się odnaleźć wtedy, kiedy potrzebuje takiego wariata, dziwaka, weirdo, o którym wspominałem w poprzednim filmie. I zegarek, który sprawił, że inne zegarki duże straciły nieco atrakcyjności. Pozwólcie, że go Wam bliżej pokażę.
A dzięki uprzejmości Mr. J'a będę mógł pokazać go w towarzystwie innego zegarka o podobnym koncepcie, podobnym sznycie, bo mam tutaj też Gruppo Gamma Peacemakera. Też bardzo interesujący zegarek i powiem Wam szczerze, że gdyby nie to, że ten Maranez jest już u mnie i że pełni rolę takiego prawdziwego kowadła, to ten Peacemaker byłby dla mnie bardzo atrakcyjnym zegarkiem. Zastanawiałbym się bardzo, bardzo głęboko, czy to nie jest ciekawa propozycja do kolekcji jako wielkolud. Ale przyznam się szczerze, że gdy spojrzymy na te dwa gagatki obok siebie, to Peacemaker wydaje się taki rzeczywiście bardzo pokojowy, rzekłbym nawet delikatny. Zerknijmy na nie w warunkach studyjnych. W przypadku tych dwóch, a szczególnie tego dzisiejszego głównego, nazwijmy to bohatera, Maraneza, nie sposób chyba zacząć inaczej niż od wymiarów i tak też zrobimy. Mierzymy 46,5 mm bez koronki, 51 mm z koronką, 58,4 mm lug to lug, 24 mm między uszami, 14,9 mm grubości. Towarzysząca nam dzisiaj tutaj gościnnie Gruppo Gamma, jeżeli chodzi o domenę wymiarową, to 42,8 mm bez koronki, 46,4 mm z koronką, 52,3 mm lug to lug, 12,9 mm grubości i 24 mm między uszami. Już samo to wymiarowe porównanie pokazuje jasno, że mimo tego, iż Gruppo Gamma niejako startuje w tej kategorii dużych zegarków, zegarków takich właśnie gdzieś tam a la pamerajowatych, to jest to zupełnie w porównaniu z Maranezem, tym konkretnym tutaj, właściwie rzecz biorąc, codzienny maluszek. I tak też czuje się go na ręce, choć przyznam się, że jest tutaj pewnego rodzaju dysonans, który z mojej perspektywy też działa na rzecz Maraneza. Co mam na myśli? Jest on po prostu wulgarnie właściwie, czy bezczelnie duży i w żaden sposób nie próbuje tego ukryć. Kształt uszu, jego bardzo płaska charakterystyka w tym wymiarze krzyczy z daleka, jest to wielki zegar i on będzie się prezentował jak wielki zegar nawet na dużych nadgarstkach. Tutaj nie ma w ogóle jak gdyby próby ukrycia swojej wielkości, czy postawienia jakoś na zabiegi, które miałyby maskować uszy, czy układać go wyjątkowo niwelując efekt jego rozmiaru na nadgarstku. Zupełnie nie. I jest to, przynajmniej w mojej opinii, zabieg celowy i działa. Nie trzeba się zastanawiać, czy ten zegarek jest założony i jest po prostu na rękę za duży, bo ktoś się nie zorientował albo ktoś zrobił to przypadkiem. Nie, to jest celowo wielkie, jakby na to nie spojrzeć. Gruppo Gamma z drugiej strony jest uszyta w sposób taki, że na ręce nosi się właściwie bardzo wygodnie. Fajnie, fajnie oplata nadgarstek i przez to nie jest tak wulgarnie wielka. No przez to i przez to, że same jej wymiary nie są takie ogromne. Z tym, że w tym przypadku, przynajmniej taka jest moja opinia, można pomyśleć, że ktoś ubrał za duży dla siebie zegarek. I nie, że nie wynikało to z chęci założenia czegoś takiego kowadłowatego. Jeżeli chodzi o Maraneza, to tam nie ma wątpliwości. Założyło się ten zegarek, bo był to zamysł założenia czegoś wręcz śmiesznie wielkiego. A tutaj, jeżeli ktoś ma większy nadgarstek niż ja, to może to być całkiem układny i fajny, codzienny zegarek po prostu. Niekoniecznie taki, który startuje w kategorii dość wydatnych, ala pamerajowatych czasomierzy. Jeżeli chodzi o wygodę na nadgarstku, tak po prostu per codzienność, to ta tutaj Gruppo Gamma zdecydowanie jest bliższa kopertom Paneraja, które też są na nadgarstku bardzo wygodne. Bardzo fajnie się układają i naprawdę przez ten swój sznyt, przez ten swój kształt fajnie znika. I może to być całkiem, całkiem sensowny pomysł na zegarek po prostu na co dzień. Jeżeli ktoś lubi nieco większe czasomierze, albo jego gabaryty, jego nadgarstka po prostu pozwalają mu na takie rozwiązanie. Sam zegarek też jest bardzo fajnie wykonany. Ta wersja, którą mam okazję gościć z niebieskawą tarczą, taką wykonaną w formie wielowarstwowej, bez przekombinowania, z delikatnie postarzaną sztucznie prawdopodobnie lumą czy kolorem indeksów, no i taką pokrywaną, postarzaną kopertą stalową. Wygląda to bardzo fajnie, uzupełnione jest o takie szczegóły jak chociażby dopasowana sprzączka. Tył też całkiem fajnie się prezentuje. Widzimy tu automat z wahnikiem, który nosi nazwę brandu. Także jest to dość fajnie dopracowane jako całość. Jest to całkiem ciekawy koncept i dobrze to jest poskładane.
Przemyślany zegarek, który można by uznać nawet za wielkiego sportowego, smart casualowego eleganta. Eleganta nie, ale taki po prostu zegarek codzienny. A ten? A ten wprost mówi, prosto w twarz, odważnie, że nie jest normalny, że jest wielki i gdy zakładamy go na rękę, to robimy to z premedytacją. Bardzo wyprofilowane na płasko uszy powiększają jeszcze ten efekt, jak siedzi na ręce. Gdyby były nieco zagięte, to robiłyby tą robotę udawania zegarka mniejszym niż on jest. A tutaj w ogóle nie było tego zamysłu. Ten zegar to jest taki wielki, wulgarny, rzucający się w oczy nurek. Niby nurek, bo z perspektywy nurkowania, co prawda technologicznie wodoodporność i wszystko jest na miejscu, to nie ma tutaj sekundnika, no a bezel ma tylko pip i ciężko byłoby nim coś szczególnie precyzyjnie odliczać. Za to chodzi bardzo fajnie i bardzo podoba mi się ta jego industrialna estetyka. Cała koperta jest wykonana w satynowym wykończeniu, co tylko dodaje do tej wspomnianej takiej industrialnej wizji zegarka. Mamy tu też do czynienia z powtarzającym się takim, nie wiem ile to nie liczyłem, dwunastościennym, dwunastobocznym kształtem zarówno koronki, jak i dekla. Sama koronka nie jest co prawda sygnowana, ale też nosi taki dwunastościenny kształt. Jest dość wydatna. Nie najwygodniejsza w obsłudze, ale też nie jest jakoś dramatycznie niewygodna. Tubus działa jak trzeba i wszystko robi to, co robić powinno. Tarcza jest dość prosta, nieprzekombinowana, ale ma ten fajny, charakterystyczny i dla mnie nowy w kolekcji sznyt tarczy typu California, czyli mamy tu mieszane numerały rzymskie i arabskie, pół na pół. Można to lubić, można tego nie lubić. Zresztą ten Maranez występuje w kilku wersjach wykonania, też z tarczami klasycznymi, nie tarczami California. U mnie to jedyna California i pierwsza California, jaką mam w kolekcji. Całkiem mi się to z perspektywy estetycznej podoba. Patrząc jeszcze tak technologicznie, jak tu zostały wykonane pewne rzeczy, to w przypadku grupy Gamma mamy klasyczne wiercone uszy i teleskopy sprężynowe, co też pokazuje dużo większą, że tak to ujmę, normalność tego zegarka. Zaś Maranez to piny wkręcane, Tak jak to ma miejsce w Panerajach, nie wiem czy wszystkich, ale przynajmniej w tych, z którymi miałem do tej pory do czynienia. W sumie jest to fajne, choć trudniej pewnie wymienić w przypadku ewentualnego uszkodzenia gwintu w kopercie. Może być potencjalny problem. Nic takiego się na razie nie dzieje i mam nadzieję, że nie będzie się takie coś działo. Plecki są bardzo proste. Właściwie rzecz biorąc, kilka wspomnień o 300-metrowej wodoodporności, nazwa marki, wspomnienie, że zegarek jest automatyczny, numer seryjny zegarka i to fajna wizualna reprezentacja nurkującego człowieka. Tak jak już wspomniałem, czy zająknąłem się we wstępniaku, miałem kiedyś ochotę i myślałem o czymś z serii Gruppo Gamma właśnie jako taki alternatywna wersja Paneraja, taka budżetowa, nie bójmy się tego określenia. I przeglądałem ich oferty, chociaż muszę powiedzieć, że te dokładnie wersje Peacemakerów, które podobały mi się najbardziej, czyli te w klasycznym kolorze koperty i z subsekundą, taką właśnie a la Panerajowatą, wycenione były bardzo wysoko, bo jeżeli pamięć mnie nie zawodzi, to był to rząd wielkości około 5000 zł. Ten tutaj model jest do dostania w racjonalniejszych pieniądzach, ale przyznam szczerze, że ta kombinacja kolorystyki i wykończenia nie byłaby moim pierwszym wyborem. Gdybym się nie spotkał z tym dżentelmenem i gdybym nie wiedział tego, co potrafi pokazać jako taki wulgarny, kowadłowaty zegar, to może bym był mocno zainteresowany tym, co oferuje właśnie Gruppo Gamma, przez to, że jest to jakieś tam nawiązanie homarowe, koncepcyjne do idei Pameraja, a jednocześnie nie jest to kopia 1 do 1. Za to tu nawiązanie ideowe, koncepcyjne jest jak najbardziej. Nie jest to zupełnie kopia 1 do 1, właściwie chyba niczego na świecie, jeżeli się nie mylę, a urzekł mnie tą swoją oczywistą dziwnością. I dlatego jest już w mojej kolekcji. I dzieli czas nadgarstkowy, przynajmniej ostatnio, dość mocno z tym zegarkiem Omegi z kolekcji, który jest z zupełnie przeciwnego bieguna, czy z przeciwległego końca spektrum rozmiarów. No bo ten sam nadgarstek, ten sam zegarkowy wariat i dwa takie zegarki. Jeszcze niedawno nie uwierzyłbym sam sobie, że mogę być zainteresowany i że mogę z radością nosić takiego wielkoluda. Teraz go mam i noszę z radością. I z taką samą radością, co najmniej taką samą radością, noszę też 36 mm Omegę. Być może jednak jest prawdą, że rozmiar nie ma znaczenia.
I taki wielki zegar zagościł w mojej kolekcji i zaskakująco często siedzi mi na ręce. Co więcej, przez ostatni tydzień, półtorej dość często przeskakiwałem właśnie między tym Maranezem a tą małą kwarcową Omegą. Jest to dość skrajnie abstrakcyjne i myślę, że nie do końca normalne z mojej strony, ale daje mi to dużo frajdy. Ten zegar jest bardzo taki rzucający się w oczy i to właśnie robi. Takie przełamanie jakoś u mnie nastąpiło, że mam już teraz spektrum rozmiarowe chyba pokryte prawie że całkowicie i to w sposób dość wyraźny. A to moje kowadło? Zawsze jak przestanie mnie cieszyć jako zegar, to może robić za całkiem niezły środek ochrony osobistej. Tak się przynajmniej wydaje. Zrobione to jest całkiem fajnie, jak zresztą mieliście okazję zobaczyć. Wycenione racjonalnie według mnie i pozwoliło mi odhaczyć tą taką pamerajowatą potrzebę gdzieś tam, która się we mnie narodziła. Na jak długo? Zobaczymy. Pameraje jako takie, choć fajne, interesujące i z historią, są bardzo drogie i trudno sobie tak po prostu, z mojej przynajmniej perspektywy, spróbować na dłużej. Ale jak wszystko dobrze pójdzie, to i Pameraja Wam na kanale za niedługo pokażę, bo i takie cukiereczki znajdują się w kolekcjach moich znajomych. Także dziękuję za dzisiaj, cześć i do zobaczenia.